Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to serdecznie Cię do tego zachęcam. A dziś zapraszam na film o starzejącym się społeczeństwie Państwa Środka. Zapraszam. Wielu z Was wie, że chyba z tego co pamiętam, do końca 2015 roku była w Chinach polityka jednego dziecka i jej celem było po prostu zmniejszenie przyrostu naturalnego Chińczyków. I jak <laughs> na razie, moi drodzy, Chińczycy są w czołówce, jeżeli właśnie chodzi o populację na całym świecie. Jednak bardzo możliwe jest, że być może niedługo Indie ich przegonią. Ale wracając do tematu polityki jednego dziecka, no to od 1977 roku właśnie zaczęła się ta polityka i promowano model rodziny 2+1 albo 4+2+1. 2+1 są po prostu rodzice i dziecko, 4+2+1 no to są dziadkowie z obu stron plus rodzice plus dziecko. Promowano ten model 2+1, ale nie oznaczało to, że nie można było mieć więcej dzieci. Można było, ale trzeba było płacić ogromne kwoty właśnie, aby mieć drugie dziecko i trzeba było uzyskać na przykład pozwolenie, bardzo dużo papierkowej roboty, ale można było. Płatność za drugie dziecko zależała od zarobków. Więc oczywiście osoby, które zarabiały więcej, to płaciły więcej, osoby, które zarabiały mniej, też płaciły, ale to były naprawdę bardzo wysokie kwoty. Dodatkowo można było prosić o zgodę od rządu na drugie dziecko i w przypadku, gdy na przykład pierwsze dziecko urodziło się jako dziewczynka, albo było niepełnosprawne, albo jakieś chore, no to wtedy można było tak jakby aplikować, składać wniosek o zgodę na drugie dziecko. Niestety osoby, które nie było stać na drugie dziecko, na tą opłatę za drugie dziecko, miały poważny problem, więc powstała właśnie legalna aborcja tutaj w Chinach i ten temat w ogóle nie jest tematem tabu, jest to całkowicie normalna rzecz tutaj w Chinach. Ten zabieg jest wykonywany naprawdę bardzo często, a raz nawet <laughs> spotkałam koleżankę po drodze, gdzieś tam na ulicy ją spotkałam, oczywiście zapytałam się, no cześć, co tam u Ciebie, gdzie idziesz? A ona mówi, no teraz mam przerwę w pracy, idę na ten zabieg <laughs> i zaraz wracam do pracy, więc to jest całkowicie, całkowicie normalne tutaj w Chinach. Czy popieramy takie zachowanie i tak dalej? Ja uważam, że każdy ma swoją głowę, każdy ma swój mózg i każdy niech rządzi swoim życiem i niech każdy się nie wtrąca w czyjeś życie. Jeszcze oczywiście promowano antykoncepcję. Dużo się wtedy mówiło właśnie o dzieciobójstwie.
o sterylizacji kobiet i o łapówkach. Trzeba też tutaj dodać, że bardzo dużo kobiet wylatywało poza Chiny albo na przykład jechało do Hongkongu, jeżeli te kobiety były na przykład z prowincji Guangdong, no to po prostu wylatywały do Hongkongu, żeby tam urodzić dziecko i później w jakiś sposób je zabrać do Chin i w jakiś sposób je zarejestrować, ale też bardzo, ale to bardzo dużo dzieci w tym czasie w Chinach było niezarejestrowanych. Ludzie nie rejestrowali dzieci właśnie przez to, że trzeba było za nie zapłacić, a nie było ich na to stać. No i w pewnym czasie w Chinach zorientowano się, że jest bardzo duży spadek liczby ludności tutaj w Chinach i że skutki takiej polityki są bardzo, bardzo duże, bo społeczeństwo po prostu zaczęło się starzeć. A może to wpłynąć na załamanie się systemu emerytalnego, brak pracy do rąk, czy na przykład dysproporcja między kobietami i mężczyznami, która faktycznie już jest tutaj widoczna. Jest po prostu znacznie więcej mężczyzn niż kobiet w Chinach. Rośnie społeczeństwo seniorów, które, nie oszukujmy się, generuje bardzo duże koszty, no i hamuje wzrost gospodarczy. No i zaczęła się, moi drodzy, nowa taktyka w Chinach, nowa propaganda, która promuje właśnie wielodzietność, czyli na przykład dwójka, trójka dzieci. Są billboardy robione, mówione jest w telewizji, mówione jest w internecie o tym, że bardzo dobrze, że to jest taki wzór rodziny, jeżeli ma się co najmniej dwójkę dzieci teraz. Ale czy Chińczycy chcą mieć dzieci? No właśnie, wcale ich nie chcą. W szczególności w miastach, gdzie utrzymanie dziecka generuje olbrzymie, olbrzymie pieniądze, olbrzymie koszta. Chociażby sama edukacja, która jest w Chinach płatna, za przedszkole się płaci, za szkołę średnią, podstawówkę i tak dalej. Ta całą edukację tutaj trzeba w Chinach płacić, więc to nie są małe koszta. Dlatego ludzie, którzy chcą mieć dziecko, zazwyczaj robią w ten sposób, że zostawiają dziecko po prostu z babciami gdzieś tam na wsi, w swoim laojia, czyli w swoim właśnie takim mieście rodzinnym. No i wyjeżdżają w poszukiwaniu lepszej pracy, żeby mieć lepsze wynagrodzenie, bo w większych miastach jest oczywiście większe wynagrodzenie, więc te dzieci zostawiają z dziadkami i widzą je tak naprawdę raz w roku. I to też jest duży problem, dlatego że Jeżeli młode dziecko zostaje z dziadkami cały czas, to społeczeństwo, to myślenie tego społeczeństwa cały czas będzie stało w tym samym miejscu. Ono nie będzie myślało w przód, tylko będzie stało w miejscu, no bo dalej widać młodych ludzi, którzy po prostu plują, którzy charchają i tak dalej, i tak dalej. I to jest właśnie problem tych babć. No, babcie zostały tak nauczone, ja rozumiem starszych ludzi, tego się już nie oduczy, to jest całkowicie, no wiecie, zrozumiałe. Natomiast po prostu te babcie wychowują te dzieci, więc te dzieci no, mają za wzór właśnie takie starsze osoby, przez co po prostu społeczeństwo nie idzie w przód, tylko stoi w miejscu. Chodzi o kulturę i taką mentalność. W tym momencie też Chińczyków po prostu nie stać na jedno dziecko, co dopiero mówić o dwójce dzieci. Wszystko poszło do góry. Ceny mieszkań, ceny wynajmu, ceny jedzenia, ceny podatków. Wszystko, wszystko poszło do góry, więc tak naprawdę ludzi teraz, młodych ludzi nie stać za bardzo na nawet jedno dziecko, więc po prostu nie chcą mieć kolejnego. Jeżeli już mają to jedno dziecko, to po prostu nie chcą mieć kolejnego. Natomiast rząd wmawia, że wspaniała rodzina to jest rodzina, która przynajmniej ma dwójkę dzieci w tym momencie. No i to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co na ten temat myślicie, co myślicie o polityce jednego dziecka. A ja się będę powoli z Wami żegnać. Zapraszam Was na drugi kanał vlogowy, Maja Stefanowska. Ten kanał to jest Maja Stefanowska Chiny. Na Maja Stefanowska też jest co tydzień jeden film. No i przygotowujemy już nasze nowe biuro. Przeprowadzamy się do naszego nowego biura. Na razie je remontujemy, więc na pewno będę tam pokazywać, jakie są koszta wynajęcia biura i tak dalej, i tak dalej. Chociaż może to zrobię tutaj. Na pewno pokażę, jak wygląda biuro na vlogowym kanale. I jak wyglądało wcześniej i jak wyglądało <laughs> później. No to jest niebo i ziemia. A teraz się już z Wami żegnam. No cześć, pa!